Oj, będzie się działo, to możemy być pewni. Zapraszam drużyny.
My też już chcemy, żeby to się rozpoczęło. Już dosyć tych dywagacji, kto lepszy, kto ma większą gwiazdę, kto jest lepszym zespołem, czy to jest indywidualność. Chcemy spektaklu, chcemy tak jak Państwo przeżywać to w dużych emocjach. Już za momencik piłkarze będą wychodzili z tunelu.
Tradycyjnie spotykamy się tak przedświątecznie, żeby troszeczkę inaczej spotkać się w gronie pracowników naszych samorządowych i pana burmistrza, żeby tak coś innego pokazać się oprócz takiej normalnej pracy, a przede wszystkim też tak zintegrować troszeczkę pracowników naszych, bo chyba to jest istotne w tej takiej codziennej, szarej, trudnej pracy, żeby mieć taki też i inny moment ze sobą porozmawiania, spotkania się, a przede wszystkim sportowo to też pokazanie młodzieży, że można tego sportu użyć w innych aspektach.
Przede wszystkim integracja, dobra zabawa, spotkanie się dwóch samorządów, które swoje siedziby mają w Ząbkowicach Śląskich. Znamy się, lubimy, codziennie ze sobą pracujemy w różnych obszarach, ale bardzo rzadko w takich okolicznościach jak dzisiaj e, zabawy. I koniec roku zawsze jest takim momentem, że chcemy to podsumować, e, a podsumowujemy to właśnie meczem, a później wspólną integracją.
Pora, czas, byście wreszcie podnieśli z dumą ten puchar. Zasługujecie na niego jak mało kto.
No, w tamtym roku byliśmy słabsi, w tym roku byliśmy troszeczkę lepsi. Ale nie o wynik tutaj zupełnie chodzi. Chodzi o sympatyczną atmosferę, o taką lekką adrenalinę w tych samorządach. Jak pan widział, kibiców świetnych tutaj mamy z jednej i z drugiej strony. I chyba o to chodzi, żeby było sympatycznie, miło.
Tradycyjnie wyśmienita, polskim głosem serce chwyta to Grupa Romana. Na letnisku, blokowisku, no i dzisiaj na boisku to Grupa Romana.
Jak do tej pory to wygrywaliśmy, a w tym roku byliśmy bardzo życzliwi, ponieważ starostwo powiatowe ostatnio miała święta bardzo trudne po kolejnym przegranym meczu, dlatego w tym roku chcieliśmy zrobić im prezent i taką gwiazdkę pod choinkę i dlatego w tym roku pozwoliliśmy im wygrać.
Można przecierać oczy ze zdziwienia, jaka dynamiczna, z jakim polotem, rozmachem, a niektórzy mówili, że przecież człapie do tego finału.
Trudny, trudny przeciwnik, naprawdę klasowy, <laughs> także było ciężko w tym roku. Ale, ale, ale mieliśmy dużo e, wykorzystanych sytuacji. Powiem, w sporcie no, te wykorzystane potem jednak zostają. Jak się ich nie wykorzysta, to, to trudno wygrać mecz. Taka jest piłka.
Ależ niewiele brakowało, postraszyli to na poważnie.
Mecz był w tym roku bardzo trudny. Przeciwnik był wybitny, miał bardzo szeroką ławkę rezerwowych i każdy zawodnik, który wchodził, był co najmniej taki sam dobry jak zawodnik z pierwszego składu. Nasz zespół był bardzo dobry, ale tak jak mówię, chcieliśmy, żeby powiat w tym roku wygrał. No oczywiście nie mogliby wygrać bez pomocy sędziów, dlatego też również sędziowie w tym meczu byli sprzyjający, ale oczywiście za naszą zgodą.
Dziękujemy Państwu za te chwile, które Państwo spędzali przed telewizorami.